Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o czymś, co może przytrafić się każdemu użytkownikowi zmywarki Bosch, błąd E22 zmywarka Bosch. Gdy na wyświetlaczu pojawia się ten kod, możecie mieć wrażenie, że coś poważnego dzieje się z Waszym sprzętem. Ale nie bójcie się, mam dla Was dobre wieści, to wcale nie musi być katastrofa. Błąd E22 zmywarka Bosch to sygnał, że filtr w zmywarce jest zatkany resztkami jedzenia, które blokują odpływ wody. Właśnie dlatego urządzenie informuje nas, że czas zająć się czyszczeniem. Zablokowany filtr może sprawić, że zmywarka nie będzie działała prawidłowo, a woda nie będzie odpowiednio odpompowywana. Choć brzmi to groźnie, rozwiązanie jest proste i możecie to zrobić sami w zaledwie kilku krokach. Pierwszym krokiem, by rozwiązać błąd E22 zmywarka Bosch, jest wyłączenie urządzenia i odłączenie go od zasilania. Następnie otwórzcie zmywarkę i znajdźcie filtr, który znajduje się na dole urządzenia. Wyjmijcie go i dokładnie oczyśćcie z resztek jedzenia. Możecie także sprawdzić, czy w odpływie nie ma innych blokad, które mogą powodować problem. Po tym zabiegu włóżcie filtr z powrotem na miejsce i uruchomcie zmywarkę. Jeśli błąd E22 zmywarka Bosch zniknie, to znak, że problem został rozwiązany i wasza zmywarka znów będzie działała jak nowa. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie ochotę na więcej takich porad, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.